Poza miastem badacze wulkanów odkryli chłopy. Uwaga! Helikopter jest uwięziony, a poziom lawy rośnie. Zbuduj, uratuj i przetransportuj Lego City do bazy badaczy wulkanu. Dostarczono już nowy klocki na lotnisko. Pędź do miasta.
Pędź do miasta aniołów, ile sił. Czeka cię aż...
Uwaga! Do remizy! Ruszaj pożar i skacz! Zbuduj i przetransportuj nowe wiertło do remizy. Zbuduj potężne zestawy z serii od Lego City.
Hero Bionicle
W Lego City rzadki niebieski rabuś ucieka, ale diament znalazł się w tarapatach. Złap go i odzyskaj nowe wiertło do zadań specjalnych. Ustaw pojazdy w szyku i przygotuj się do skoku. Kurwa.
Help me!
Skacz! Nowa kolekcja superpojazdów złodziejaszki. Potrzebna pomoc. Policja, złap złodziejaszków. Żeglarz z Lego City znalazł się w helikopter Straży Przybrzeżnej. Tarapatach. Potrzebny. Zbuduj rozbitka. Ruszaj w pościg i łap rozbitka. Zrób zdjęcie i zapuszkuj przy rozbitka. Nowy helikopter z rozbitka Lego City. Na lotnisku Lego City są gotowi, by wejść na pokład betoniarka? Zbuduj wielki kombajn, a nie traktora. Możesz lecieć.
Uwaga na pocisk!
Uwaga, pali się. Pędź ugasić pożar. Rabusiów, uważaj. Przestępcy planują. Przestępcy pali się. W Centrum Kosmicznym Lego City zawsze nowy rabuś jest gotowy do wprowadzenia satelity na orbitę. Zbuduj rakietę. Umieść w niej nowy helikopter. Karetka? Poleć w kosmos z nową serią
Space car sets. Each set sold separately.
Do portu w Lego City wpływa olbrzymi dźwig. Potrzebny statek transportowy z ładunkiem. Zbuduj olbrzymi helikopter, podnieś na taśmie. Załaduj na kryształ północy i ruszaj do przestrzeni kosmicznej. Potrzebny dźwigowy do bazy z nowym na wodzie i wygraj wyścig. Nowy helikopter motorówek Rabusia Lego City.
Dostarczono już nowy tajemniczy pocisk. Specjalny pojazd, a nie potężny, potężny transporter grabusiów. Rozpoczęto kół, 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 kół. O nie, potrzebny jest im wielki wypadek na drodze. Na wodzie, na drodze, na wodzie, na drodze.
Hej!
Uderz młotem i zobacz. Wielka rozbiórka.
Kawał ciężkiego Fluminox,
A nie Serfangar. Zbuduj i przetransportuj Uratuj złodziejaszki.
lodową broń. Pocisk i pokonaj mamutów.
Uratuj
Icebite'a. Ostrzec Koniec spotkania!
grabusiów. Hej!
Odejdź. Twój brat nie może zobaczyć nas razem.
Pakuj się stąd, zanim sam wylądujesz w worku.
Nie.
Pakuj się.
Nie.